Od czego zaczynamy? Aha, tak, w podręczniku mamy oprócz kodu, mamy adres strony. Tu jest napisane, to jest elionline.com/Livre Numérique. Więc wchodzimy sobie na tą stronę Livre Numérique, tutaj teraz jesteśmy. Mamy tutaj taką instrukcję, co należy zrobić, żeby się zarejestrować. Więc jak ktoś sobie wejdzie tutaj na ten adres, to wszystkie instrukcje tutaj są. Jest też taki wideo tutorial. Ja może Panią pokażę pokrótce, jak to działa. Niestety po angielsku, bo jest w wersji międzynarodowej ten filmik zrobiony. Więc tak, wchodzimy sobie tutaj. Wprowadzamy kod z podręcznika i zatwierdzamy. Tu jest inny przykładowy podręcznik pokazany. Rejestrujemy się na platformie BSmart. Tam są trzy opcje wyboru, albo jako uczeń, albo jako uczeń starszy, albo jako nauczyciel. W zasadzie każda z tych opcji daje nam to samo, poza tym, że ta platforma dla nauczyciela daje troszkę więcej możliwości. Tutaj wpisujemy wiek, no w zasadzie tylko po to, żeby sprawdzić, czy osoba, która się rejestruje, jest pełnoletnia. Zakładamy sobie hasło. Po rejestracji dostajemy maila, którego musimy potwierdzić. I już jesteśmy na naszym koncie, mamy dostęp do naszego podręcznika. Tu jest akurat słownik do niemieckiego, taki interaktywny pokazany, ale zaraz Panią pokażę, jak wygląda sytuacja, kiedy już jesteśmy na tej platformie. Tutaj mamy uruchomione różne podręczniki, jednym z nich jest właśnie Léo et Théo. Tutaj mamy podręcznik i zeszyt ćwiczeń. Wchodzimy sobie w podręcznik. Ładuje nam się tutaj, pierwszy, mamy widok okładki. To jest to dokładne odwzorowanie podręcznika. Nawigujemy w ten sposób, że możemy sobie na boki przesuwać. Na tablecie dotykowym możemy sobie też przewijać ręką. No i mamy tutaj najpierw spis treści i pojawia nam się pierwsza lekcja. Widok, który tutaj mamy, to jest taki double page, czyli dokładne odwzorowanie podręcznika, który myśmy sobie przed sobą rozłożyli. Mamy możliwość zmiany widoku. Możemy sobie ustawić widok jednostronicowy albo widok w powiększeniu. Właśnie możemy tutaj przewijać. Ja powrócę do tego dwustronicowego widoku. Jak wygląda nawigacja? Więc tak jak wspomniałem, albo przechodzimy sobie tutaj na boki, albo mamy spis treści taki wysuwany i on nam pozwala przenieść się do dowolnej lekcji. I w ten sposób też możemy nawigować. Ja powrócę do tej lekcji numer 1. Gdzie są te interaktywne treści, o których wspominaliśmy? Otóż te wszystkie, jeżeli są interaktywne treści na danej stronie, to pole się nam podświetla. Poza tym, jak sobie przejdziemy na kolejną stronę, to Panie widzą, że najpierw wyskakują nam takie ikonki czarne, które oznaczają nagrania audio albo wideo. Ja powrócę znowu do tej Unité 0. I teraz tak, pokażę Paniom, jak wyglądają nagrania. Mamy tutaj pierwszą lekcję, pierwsze ćwiczenie. Klikamy sobie.
Unité 0.
Oj, to się jakoś ścisza.
Bienvenue. Tu parles déjà français. Page 4, activité 1. Écoute et dis le numéro, puis répète.
Udało się.
Menu.
Więc możemy to ćwiczenie rozwiązywać tak, jakbyśmy mieli otwarty podręcznik przed sobą i odsłuchujemy nagranie.
Biberon. Taxi. Champignon. Boutique.
Ten prostokąt sobie możemy przesunąć w dowolne miejsce.
Hôtel. Souvenir.
Czyli tu mamy taką formę, jak gdybyśmy mieli podręcznik przed sobą po prostu rozłożony i w ten sposób to ćwiczenie rozwiązujemy.
Crêpes. Chef.
Ale możemy też to ćwiczenie rozwiązać w sposób taki interaktywny. Odtwarzamy sobie to samo nagranie.
Unité 0.
Ja może jeszcze troszeczkę ściszę.
Bienvenue. Tu parles déjà français. Page 4, activité 1. Écoute et dis le numéro, puis répète.
Menu. Biberon.
No i tutaj odsłuchujemy tych wszystkich słówek, możemy sobie je zaznaczać.
Taxi.
Jeżeli pozaznaczamy w sposób nieprawidłowy, to te nieprawidłowe zaznaczenia podświetlą nam się na czerwono.
Champignon. Boutique. Hôtel. Souvenir.
Jeżeli znowuż oczywiście zaznaczymy wszystko w sposób prawidłowy, no to potem otrzymujemy komunikat, że jest ćwiczenie rozwiązane poprawnie.
Crêpes. Chef. Croissant.
My to ćwiczenie możemy sobie w dowolnym momencie zresetować i rozpocząć jego rozwiązywanie od początku. Na koniec oczywiście sprawdzając poprawność tego ćwiczenia, wprowadzonych przez nas rozwiązań. Ja teraz z tego ćwiczenia wyjdę. Więc tak wygląda przykładowe ćwiczenie interaktywne. Pokażę Paniom teraz, jak wygląda na przykład lekcja numer 1. Tutaj mamy znowuż double page, czyli tak jak byśmy sobie otwarli przed sobą podręcznik. Mamy tutaj nagranie, które sobie możemy
Unité 1.
otworzyć, czyli mamy znowuż tą sytuację, że gdybyśmy otwarli przed sobą podręcznik, puścili płytę w odtwarzaczu
Salut les amis. Page 8, activité 1.
i tej historyjki sobie słuchamy po prostu jako audio, a patrzymy na to, co jest na stronach podręcznika.
Écoute et lis.
Je m'appelle Léo.
Et moi, c'est Théo. Voilà mon ami Hector.
Je m'appelle Lynn.
C'est moi, je m'appelle Ahmed.
Et moi, Isabelle.
Salut les amis.
No a teraz tak. Oprócz tej możliwości, którą pokazałem, jest też możliwość taka, żeby tą samą historyjkę odtworzyć w formie takiej interaktywnej, znaczy takiej animowanej historyjki.
Unité 1.
I już Paniom pokazuję, jak to wygląda.
Salut les amis.
Je m'appelle Léo.
Et moi, c'est Théo. Voilà mon ami Hector.
Je m'appelle Lynn.
C'est moi, je m'appelle Ahmed.
Et moi, Isabelle.
Salut les amis.
Więc voilà. I teraz tak. Z tego sobie możemy wyjść, wracamy na naszą stronę i w lekcji numer 1 mamy już piosenkę. Tam wspominaliśmy właśnie, że w tej metodzie jest sporo piosenek. Mamy tutaj pioseneczkę, która jest w dwóch wersjach, czyli w wersji z wokalem i potem będziemy mieć w wersji karaoke również.
Page 9, activité 2. Écoute et chante. Léo et Théo.
Moi, c'est Léo.
Et moi, c'est Théo. Nous sommes jumeaux, oui jumeaux.
Je m'appelle Léo. Tu t'appelles Théo.
Mais qui manque encore, mais qui manque encore? Notre ami le furet Hector. Mais qui manque encore, mais qui manque encore?
Pozwolą Panie może, że Zatrzymam i pokażę teraz. O, pod spodem mamy dostęp do wersji karaoke.
Page 9, activité 2.
Ta wersja karaoke również zawiera linię melodyczną wokalu, więc łatwiej jest śpiewać, mając tą linię melodyczną tam zaakcentowaną.
Écoute et chante. Léo et Théo.
Zaraz to Panie usłyszą. Czyli możemy cały wokal śledzić. Nous sommes jumeaux, i tak dalej. Jumeaux, je m'appelle Léo, tu t'appelles Théo i tak dalej, prawda? No więc ça marche. Dobrze, teraz tak. Każda lekcja zawiera takie właśnie scenki animowane, ćwiczenia interaktywne, nagrania i piosenki. Natomiast pokażę Paniom teraz troszeczkę funkcji, które tutaj daje nam to oprogramowanie. Pierwszą grupą funkcji to są funkcje, ja może tak wrócę do naszej lekcji numer 0. Mamy taką grupę funkcji, która pozwala nam wprowadzać różne treści na stronie podręcznika, czyli no, przykładowo uczeń albo nauczyciel może to zrobić na lekcji, prowadząc lekcję za pomocą właśnie tablicy interaktywnej, albo uczeń na swoim urządzeniu, na komputerze czy na tablecie może sobie na przykład podpisać, że momencik, że na przykład boutique to jest sklep. Mamy możliwość powiększenia tej czcionki i możemy sobie gdzieś ten sklep tutaj umieścić. Uczeń sobie może wyraz, którego nie rozumie, może sobie podpisać. Dalej na przykładowo souvenir, że to jest pamiątka.
Nie.
Tutaj troszeczkę się to skróciło, więc dajemy sobie tutaj podpis. Kolejne słówko, że na przykład crêpe to jest naleśnik. Proszę bardzo. Ale w pewnym momencie może się zdarzyć tak, że tych podpisów się uczniowi tutaj zrobi za dużo i już mu się to wszystko nie mieści. I co wtedy? Może sobie zrobić tak, że ten napis pamiątkę sobie na przykład przesunie tutaj, a tutaj sobie wstawi, proszę bardzo, strzałkę. Wszystkie te treści, które się wprowadzi w ten sposób, się zapamiętują. Czyli jeżeli ktoś daną lekcję przerabia, potem sobie z tego wyjdzie, to po ponownym wejściu w ten podręcznik te wszystkie treści, które tutaj sobie wpisał, widzi ponownie. Te treści oczywiście można sobie potem edytować, przesuwać, usuwać wedle uznania.
Kolejną funkcją jest taka typowy zakreślacz, w którym sobie możemy jakieś tam treści zakreślić. Mamy też taki flamaster, odwzorowanie takiego flamastra fluorescencyjnego, w którym sobie różne rzeczy możemy zakreślić. Ten flamaster też może mieć różne kolory, może być taką linią krzywą albo linią prostą. Możemy też pewne treści zakreślać sobie w ten sposób, czyli okręgiem albo prostokątem. Tutaj mamy możliwość wymazywania tego, co nam przeszkadza, nie pasuje, co zrobiliśmy źle albo co nam nie jest potrzebne. Możemy też wszystkie te treści usunąć. Pozostają nam napisy, które możemy sobie usuwać w ten sposób, że jak sobie tutaj wejdziemy, to możemy każdy napis też w ten sposób usunąć. A tą pamiątkę sobie tutaj przestawimy. Kolejną grupą funkcji bardzo, bardzo ciekawą, zwłaszcza dla nauczyciela, to są funkcje, które pozwalają nam na dodanie pewnych treści, pewnych własnych treści do lekcji. Zazwyczaj jest tak, że ucząc z podręcznika, czy przygotowując się do lekcji, nauczyciel ma jakieś pewne rzeczy mu przychodzą do głowy. A to to by można powiedzieć, a to to, a to to by można pokazać, a to coś mu się przypomni, że o tym by warto było powiedzieć. To wszystko sobie można umieścić od razu w podręczniku. Można te treści wprowadzić bezpośrednio z komputera, czyli wczytać sobie jakieś pliki. Ja teraz tego nie będę robił. Można wczytać je z usługi Google Drive albo Google Images, czy tam Image, albo z jeszcze innej usługi, która się nazywa Dropbox. W każdym razie dowolne rodzaje plików możemy sobie tutaj podlinkować i one pojawiają nam się na ekranie w postaci takiej ikonki. I po kliknięciu na tą ikonkę uzyskujemy dostęp do tych treści. Dalej, bardzo ciekawa i przydatna funkcja, która pozwala nam na wycięcie. No też może teraz tego nie będę robił. Chodzi o to, że możemy sobie dany fragment zaznaczyć. Na przykład, może ja spróbuję pokazać. Możemy sobie zaznaczyć taki obszar, na przykład, który nas interesuje i on nam się powinien Dlaczego to nie, w tym momencie mi nie chce wskoczyć? W każdym razie to jest tak, po zaznaczeniu dany obszar, który sobie zaznaczymy, możemy sobie z niego zupełnie osobną stronę podręcznika utworzyć. Czyli jeżeli chcemy mieć na osobnej stronie jakieś ćwiczenie albo na przykład jeden obrazek z podpisem, możemy z niego zrobić zupełnie osobną stronę w podręczniku. Kolejna bardzo ciekawa funkcja, która pozwala nam podlinkować pewne treści do podręcznika. Przykładowo chcemy tutaj coś powiedzieć dzieciom, czy pokazać dzieciom jakieś, nie wiem, zdjęcia wieży Eiffla i na przykład załóżmy, że znajdziemy te treści na jakiejś stronie internetowej. Ja tutaj wprowadzę na przykład, akurat wpiszę dla ułatwienia adres naszej strony, żeby pokazać, jak to... Aha, zaraz, przepraszam bardzo. Tutaj ma być tak. Wpiszemy La Tour Eiffel, a tutaj wpiszemy www.e3p. I już pokazuję, jak to działa. O, pojawia nam się taka ikonka, którą sobie możemy przesunąć w dowolne miejsce. I tak, jesteśmy teraz w tej lekcji pierwszej. Rozwiązujemy ćwiczenie, chcemy coś dzieciom pokazać więcej, na przykład właśnie zdjęcia wieży Eiffla. Proszę bardzo, klikamy i otwiera nam się, no tu właśnie w przypadku, ponieważ podlinkowałem do naszej strony, to nasza strona. Natomiast dowolna treść może zostać w ten sposób podlinkowana. Jeżeli chcemy to potem wyrzucić, przesuwamy poza obszar strony i już tego nie ma. Kolejną super, naprawdę świetną funkcją jest możliwość dodania tak zwanej mapy myśli. Czyli tutaj napiszemy sobie na przykład tak, lekcja 0. I to jest taki bardzo prosty edytor, w którym sobie możemy wprowadzać pewne treści. Na przykład napiszemy a przykładowo wieża Eiffla. Możemy to tutaj sobie ustawić. Tu sobie możemy dodać kolejne treści, nadawać im różne kolory, różny kształt. Ja Paniom pokażę, jak takie treści... Aha, może zrobimy tak, ja jeszcze pokażę. W momencie, kiedy to zamykamy, tworzy nam się z tego taka ikonka, którą też możemy w dowolnym miejscu ekranu zaczepić i po kliknięciu uzyskujemy dostęp do tych treści. Ja tutaj przygotowałem takie dwie przykładowe mapy myśli, żeby pokazać, no, co można z tym spróbować zrobić. Na przykład właśnie znowu wracając do tej wieży Eiffla, możemy sobie tutaj Jeżeli jakieś treści są, które uznaliśmy za ciekawe, chcemy je uczniom przedstawić, możemy, klikając w to dowolne miejsce na stronie, w którym ustawimy tą ikonkę, uzyskać od razu dostęp do tych treści. Albo przykładowo w którejś lekcji stwierdzimy, że chcemy, bo to oczywiście jest w podręczniku, ale na przykład chcemy usystematyzować dzieciom odmianę czasownika être i avoir. I wstawiamy sobie w dowolne miejsce strony ikonkę, jak klikniemy, no może zaraz nie to tylko. I mamy tutaj czasowniki, które sobie wcześniej przygotowaliśmy. Już momencik. Kolejną funkcją jest możliwość dodania notatki głosowej, czyli jeżeli coś chcemy nagrać sami, jak mówimy, jakieś polecenia na przykład, tak samo możemy to zarejestrować, umieścić w dowolnym miejscu strony. Możemy też dodać do strony notatkę, czyli jakiś tekst dłuższy, który jak sobie go tutaj zapiszemy, to on nam się pojawia w postaci takiej małej ikonki i potem po kliknięciu od razu otrzymujemy do tego dostęp. Kolejną grupą funkcji jest biblioteka wszystkich nagrań audio, wszystkich nagrań wideo, wszystkich ćwiczeń i wszystkich innych dostępnych treści, które są do podręcznika, w formie PDF. W tym przypadku jest to Guide Pédagogique. Jeżeli sobie wejdziemy w audio, tutaj mamy dostęp do wszystkich nagrań. To są te same nagrania, które się pojawiają w lekcjach, natomiast one są tutaj po prostu ułożone w formie takiej biblioteki. Tak samo mamy z wideo. Tutaj pokażę jeszcze wideo, które jest do drugiej lekcji. Tego jeszcze nie pokazywaliśmy.
Les salutations dans le monde.
1. En France, on se fait la bise. 2. Au pôle Nord, on se frotte le nez. 3. En Inde, on joint les mains. 4. Au Tibet, on tire la langue. 5. Au Japon, on fait la révérence. 6. Et un peu partout, on se serre la main.
Voilà. Więc Tutaj z poziomu tej biblioteki mamy właśnie dostęp do wszystkich scenek wideo. Tutaj z kolei mamy dostęp do wszystkich ćwiczeń interaktywnych. Tutaj mamy na przykład to nasze pierwsze ćwiczenie, które rozwiązywaliśmy. I tutaj pokażę jakieś kolejne, one wyglądają w ten sposób. To są te same ćwiczenia właśnie, które pojawiają się w lekcjach w podręczniku, natomiast tutaj mamy je, jeżeli chcemy same ćwiczenia na przykład rozwiązywać, to mamy je usystematyzowane. Tutaj mamy guide pédagogique, jeżeli w to klikniemy, to ściągnie nam się ten guide w całości, czyli de facto zakupując podręcznik, mamy dostęp do 100% podręcznika, do 100% zeszytu ćwiczeń, czyli de facto uczeń, jeżeli nie chce, albo nauczyciel domyślnie jakby nie chce uczniów zmuszać do tego, żeby ten zeszyt ćwiczeń kupowali, wystarczy, że poprosi o zakup podręcznika, wtedy uczeń przy zakupie podręcznika uzyskuje dostęp do zeszytu ćwiczeń, a nauczyciel z kolei ma dostęp do przewodnika metodycznego, którego też nie musi kupować. Z tą różnicą, że w przewodniku metodycznym, tym książkowym, są jeszcze dodatkowe materiały na płytkach, których tutaj nie ma, bo tu jest tylko całość przewodnika. Natomiast jeżeli do takiej podstawowej, w podstawowym zakresie, w jakim należy z tego podręcznika korzystać, to on tutaj jest w całości dostępny. I teraz, jeżeli sobie wyjdziemy z podręcznika, możemy sobie wejść do zeszytu ćwiczeń i tak jak Panie zobaczą, ten zeszyt ćwiczeń jest dokładnie tym, znaczy ma dokładnie te same funkcjonalności co podręcznik. Te same możliwości edycyjne, też możemy różne treści wprowadzać, też można różne treści dodawać. Także dokładnie w ten sam sposób to działa. Czyli reasumując, mając w ręce podręcznik, mamy dostęp praktycznie do wszystkiego.